Jesteśmy w Kaliszu, a właściwie kilka kilometrów od centrum tego pięknego miasta, gdzie rozpocznie się kaliski triatlon.
W osiemdziesiątym czwartym to był drugi rok, kiedy zaliczyłem maraton i supermaraton, czyli byłem bardzo aktywny, wiele nowych imprez, a triatlon, była mowa, że na Hawajach jest, to dlaczego nie miałby być u nas? To spowodowało, że zorganizowałem triatlon pierwszy w Poznaniu.
Na miejsca!
Moje kontakty pierwsze z triatlonem to było gdzieś przeczytałem w gazecie, co poruszyło mnie, co to w ogóle triatlon. Wywarł na mnie bardzo duże emocje.
Nawet nie wiedziałem dokładnie, co to jest triatlon. Zapytałem się, jakie dyscypliny tam są i wtedy było główne marzenie, że ten triatlon, finał tego triatlonu jest na Hawajach. I to dla mnie było takim rzeczą, oho, możesz gdzieś dalej wyjechać.
I tak pierwszy triatlon sto sześćdziesiąt jeden na starcie, coś niebywałego. Z wodą jak zawsze małe problemy, temperatura.
Czy ktoś wie, jaka jest temperatura wody? Ktoś mówi, krzyczy czternaście stopni. Ktoś wkłada e, nogę do wody i mówi, no na pewno nie jest czternaście, dużo mniej. I taki epitet leci, ktoś tam mówi, a jakie to ma kurwa znaczenie? I tak wyjdziemy. No i cóż, i wystartowałem, wskoczyłem do wody, przypłynąłem, nikogo nie było. Wziąłem rower, pojechałem, przyjechałem na miejsce strefy zmian, też nikogo nie było. No w końcu przybiegłem, a wszyscy byli na mecie. To było pierwsze moje spotkanie z triatlonem.
Zajferta normalnie umarł.
Najśmieszniejsza sytuacja w triatlonie, która się zdarzyła właśnie przy pierwszym triatlonie, właśnie w Kiekrzu. Czołówka, która wtedy była na rowerze, została wysłana na trzecią pętlę trasy rowerowej, a mieliśmy tylko dwie przejechać. I dlatego skończyło się, że nie mieliśmy pięćdziesiąt kilometrów, tylko siedemdziesiąt pięć kilometrów do przejechania. Jak przyjechałem do strefy zmian, strefa zmian wtedy to był las, zacząłem e, krzyczeć i rzucać nie najładniejszymi polskimi słowami. Kurwami rzucałem. <laughs> Okazało się, że te słowa zostały zanotowane i podczas trzydziestej piątej rocznicy triatlonu przeczytano mi jeden z protokołów, że Piotr Sauerland bardzo źle się zachowywał w strefie zmian i obrażał sędziów, którzy pomagali na e, tych zawodach.
Taranem ją, taranem, do abordażu.
Mistrzostwa Europy, jadę na wspaniałym rowerze Romet Sport. Jakiś garnek miałem na, na, na głowie. Prawdziwe Mistrzostwa Świata w Stein w Holandii. Dopadam zawodowca, który ma małe koło i duże, jeszcze inne były przepisy. Taki miał piękny kask, pamiętam, prawie dotąd mu sięgał taka eska. Zrównałem się z nim, a ponieważ pompkę trzeba było mieć, ja tą pompkę, te uchwyty zgubiłem i gumkę od majtek wyciągnąłem i zrobiłem sobie, zawiesiłem tą pompkę na tej ramie i na tej drodze było ta da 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 da. I kiedy przybiegłem już na metę, poszedłem, bo mi wstyd było i ściągnąłem to, te gumki od majtek i, i tą e, pompkę. I ten zawodnik, którego wyprzedziłem, stał koło mojego roweru i się patrzył, co to jest za rower, że gdzieś go wyprzedził po drodze.
Trening w tamtych czasach i przygotowania do triatlonu to była taka partyzantka trochę. Wtedy, kiedy ja trenowałam, nie mieliśmy trenerów. Każdy coś wiedział o jakiejś dyscyplinie, ja wiedziałam coś o pływaniu, inna osoba wiedziała coś o jeździe na rowerze czy treningu biegowym i tak próbowaliśmy to wszystko połączyć.
To takie były przygody, gdzie nas karmili po drodze bułkami z kotletami, jak dawali nam jakąś kiełbasę. Nie wiem, czy z litości, tylko czy to po prostu z dobrego serca. Takie było odżywianie.
Wszystkiego najlepszego! Zdrowia! sto lat i zadowolenia w życiu. Trzymajcie się, żeby wam się dobrze wiodło.
No tak się udało.
Z czego jest pan najbardziej dumny z perspektywy tych czterdziestu lat polskiego triatlonu?
To nie chodzi o dumę. Rzecz w tym, że ja wierzyłem w to, że jeśli to organizuję dla ludzi, dla zabawy, prędzej czy później to się tak rozszerzy i tak wielu chętnych, z mojej rodziny nawet odpowiedni y, siostrzeńcy czy inni, Jures, my szalejemy w tym zakresie. Dlatego to nie duma, tylko po prostu dobrze, że staliśmy się normalnym krajem w świecie i mamy również to, co mają inni i się bawią. My też.
Triatlon owładnął absolutnie cały świat. Miliony ludzi dzisiaj uprawia w różnym wymiarze triatlon.
Ogrom imprez, możliwość wyboru tych imprez jest niesamowita i to jest coś fantastycznego.
Triatlon po paru latach zrobił się na całym świecie tak popularny, że dzisiaj rzeczywiście każdy, kto coś o sobie myśli, musi triatlon zrobić.
Kiedy się zmierzymy z tą drogą triatlon, nieważne na jakim dystansie, to ona daje fantastyczną podróż, ale to, co najważniejsze będzie, będziecie się szczycili tym do końca życia. Puch. Starczy?
Jurek, nie potrzebujesz pytań.